Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Firma VIP Yacht Solina została zaproszona na dni otwarte marki Nimbus.
A Agata firmę reprezentuje, ja jej towarzyszę. W tym odcinku pokażemy Wam, jak takie dni otwarte wyglądają. Zapraszamy do oglądania.
VIP Yacht Solina.
Całe wydarzenie to 2 dni wspaniałej zabawy, ale też wiedzy i mnóstwo ciekawostek i też poznanych fajnych ludzi. Na samym początku zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci, tak jak to się mówi u nas, jak swoi ludzie. Kiedy przybyliśmy tutaj, Agata testowała, oglądała różne jachty. Te testy będziecie mogli też zobaczyć na naszym kanale, dlatego śledźcie nas, obserwujcie, subskrybujcie, żeby właśnie takie testy Was nie ominęły. Dużo ciekawostek mamy dla Was, jachty dla osób, które chcą po prostu wypocząć, popływać weekendowo z przyjaciółmi czy też z rodziną, ale też będą pokazane jachty bardzo, bardzo luksusowe. Marina Pirovac, w której w tej chwili jesteśmy, to miejsce fantastyczne. Zachwyciło nas pięknymi widokami, luksusowymi jachtami. Wspaniale przed pełnym otwarciem zostały przygotowane jachty marki Nimbus, ale też mieliśmy możliwość zobaczenia jachty marki Flipper, a także jacht elektryczny Lazai. Test pełny Lazai również znajdziecie u nas na kanale. Zapraszamy do oglądania tego testu. Natomiast całe wydarzenie rozpoczęło się przez takie jakby występy artystyczne tancerek, ale także tancerza, który prezentował swoje umiejętności. Do tego profesjonalny DJ, saksofonista, wspaniałe oświetlenie, klimat całej tej mariny i to całe show było dla nas wielkim wydarzeniem, wielką ucztą dla oczu tego, co mogliśmy tutaj podziwiać, zobaczyć. No a same występy tancerek, no cóż, myślę, że teraz zaprezentujemy, jak to wyglądało. Zobaczcie sami.
Event przygotowany był fantastycznie. To nie tylko występy artystyczne, to nie tylko wspaniałe, duże, luksusowe jachty, ale także i wspaniały catering, którym zajadaliśmy się. Mimo że byliśmy po obiedzie, to chętnie kosztowaliśmy różnych smakołyków, a było ich mnóstwo. Do tego oczywiście, aby wieczór zrobił się nieco luźniejszy, można było skosztować lampki wyśmienitego wina, czy też jeśli ktoś miał ochotę na piwo. Wybór był bardzo szeroki. Jestem przekonany, że każdy mógł tutaj znaleźć coś dla siebie. Było bardzo luksusowo, było elegancko, było, pomimo że spotkały się tutaj obce osoby, które wcześniej raczej się nie znały i nie widziały, bo poznaliśmy wielu fantastycznych, wspaniałych ludzi. Czuliśmy się tutaj, jakby to była taka ekipa znajomych zaproszona po prostu na jakąś imprezę. Pierwszy dzień zakończył się tańcami na deptaku, tuż przy marinie. Dziewczyny naprawdę dawały czadu, bo tańczyły także swoje układy choreograficzne. Miały przygotowane piękne stroje, każdy strój do innej choreografii. Następnego dnia wypłynęliśmy około południa na 4 jachty. Cała ekipa zebrała się, podzieliliśmy się na grupy. Każdy miał do dyspozycji swój jacht i tymi jachtami udaliśmy się do restauracji smakować pyszności, o których myśląc teraz mam chęć po prostu powrotu do nich, żeby jeszcze pokosztować, żeby jeszcze ich spróbować. Dopłynęliśmy w tej chwili do restauracji, gdzie będziemy jedli lunch.
Potocznie nazywana przez gospodarzy restauracja Staniki. Zobaczcie, ile tam ich wisi za nami. A to nie przypadkiem, ponieważ jakoś tak się przyjęło, że kobiety, które tutaj przypływają, po prostu te staniki tutaj zostawiają. Jest ich tutaj mnóstwo, no pewnie ze 200, jak nie lepiej.
Trochę chyba tak jak w Polsce zostawia się kłódki, to tutaj zostawiają kobiety.
Był to taki, myślę, trochę przełomowy moment w naszym życiu, ale chyba głównie Agaty, ponieważ pierwszy raz kosztowała ośmiornicy. Rozpoczęliśmy od przystawek, następnie przeszliśmy do dania głównego. Oczywiście przy obiedzie nie zabrakło lampki wina, czy dla chętnych osób butelki piwa. W trakcie tego obiadu rozmawialiśmy, wymienialiśmy się doświadczeniami, wymienialiśmy się kontaktami, a to jest ważne, że trzeba zaznaczyć, poznaliśmy fantastycznych, wspaniałych uczestników tego wydarzenia, ludzi z różnych stron Polski, którzy mają swoje jachty, którzy pływają, którzy mają duże doświadczenie, ale poznaliśmy też takie osoby, które tego doświadczenia nie mają i chcą zakupić pierwszy swój jacht i właśnie decydowały, między którym modelem marki Nimbus wybrać, który to będzie ten ich wymarzony. I taka mnogość tego, co zastaliśmy tutaj, bo tych jachtów było niemal 10 do testowania, pozwoliła na to, że każdy mógł odczuć własne doznania, to jak czuje się w danej jednostce, jak daną jednostką się pływa, jak ona się zachowuje, ile ma miejsca w kajucie, jak wygląda miejsce na rufie, gdzie możemy usiąść ze znajomymi wieczorem, tak w marinie właśnie, jak my to mieliśmy możliwość spędzić mile czas na jachcie po pełnym dniu pływania, po prostu odpoczywając. W trakcie Piotr zachwycał nas wiedzą o tym, co tutaj się dzieje, jakie są tradycje chorwackie, jak przygotowuje się poszczególne potrawy i zdradził nam na temat niektórych trochę tajemnicy.
Na tym takim pięknym talerzu mamy ośmiornicę i ta ośmiornica tutaj nazywa się spod peki. Peka to jest taki garnek, w którym się wkłada wszystko, czyli mamy ośmiornicę, ziemniaczki, jakieś inne jeszcze dodatki. Wkładamy to do ogniska, do żaru, zasypujemy to żarem i to tam sobie stoi 4-5 godzin. I dlatego mamy to mięsko, jest delikatne samo w sobie, bardzo mięciutkie i bardzo takie aromatyczne. Przeszło wszystkimi własnymi sokami i sokami tych warzyw, które były tam w środku w tym garnku. Myślę, że będzie dobre.
Po cudownym czasie spędzonym przy stole wśród wszystkich uczestników udaliśmy się na powrotny rejs o zachodzie słońca, które widoki tego zachodu nas zachwyciły. A teraz pora na pytanie, czy warto uczestniczyć w takich dniach Nimbus Open Days?
To było pierwsze nasze takie wydarzenie, na które zostaliśmy dzięki uprzejmości właścicieli zaproszeni i z pełną odpowiedzialnością muszę powiedzieć, mimo że musieliśmy zamknąć na ten czas firmę działającą u nas w Polsce, odmówić niestety klientom, którzy chcieli z dnia na dzień korzystać z naszych usług, muszę powiedzieć, że uczestniczyć w tak wspaniałej imprezie było warto. Poznaliśmy nowe jednostki. Zwróciliśmy uwagę na to, że Nimbus ma swój sznyt, ma swoją klasę, ma swoją jakość. Jednostki zachowują się wspaniale na wodzie. Poznaliśmy fantastyczne osoby. Naprawdę wszystkich z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jesteście cudowni. Miło było pływać z wami, miło było z wami jeść lunch. Miło było nam, kiedy usiedliśmy wieczorem w restauracji, porozmawialiśmy tak na luzie, porozmawialiśmy o tym, co robicie, czym się zajmujecie, a ludzie spotkani tutaj to nie tylko Polacy, ale też byli państwo Austriacy, którzy wyszukali wymarzoną łódź, zamówili ją i będą się cieszyć luksusem marki Nimbus. W przyszłości, bo pewnie takich wydarzeń będzie z roku na rok jakby więcej, czy cykliczność ich będzie powtarzana, bo to była piąta edycja, w której Agata jako przedstawiciel VIP Yacht Solina z moją towarzyszącą osobą miała przyjemność uczestniczyć. Musimy powiedzieć, że jeśli wy chcielibyście poznać piękno Chorwacji, odpocząć, zapoznać wspaniałych ludzi, poznać gospodarzy, polecamy Wam z całego serca. My cieszymy się, że podjęliśmy taką decyzję, że tutaj właśnie w tym wydarzeniu uczestniczyliśmy, bo sporo wahaliśmy się nad tym, ponieważ no, niestety naszych kilka, już w tej chwili 7 jednostek, no po prostu musiało pozostać bez pracy, tak? Ale cenimy ten czas, który spędziliśmy tutaj. Również sami dowiedzieliśmy się wielu ciekawych wskazówek na temat pływania po tych wodach, bo Piotr może tak po prostu ma, ale to dobra cecha, że chętnie podpowiada, dzieli się swoją wiedzą, a najbardziej jesteśmy zauroczeni cudowną małżonką, która opiekowała się wszystkimi gośćmi, dbała o każdy szczegół, żeby wszystko było przypilnowane, żeby lodówki były pełne w napoje, w wodę, żeby wszystko po prostu było idealnie, a również nie mniej bardzo zachwyciły nas dzieciaki gospodarzy, które to jak na swój wiek mają naprawdę niesamowitą wiedzę, doświadczenie. One wiedzą, jak się ustawić, co zrobić, żeby wypłynąć bezpiecznie łodzią. Podpowiadają też innym uczestnikom. Dla nas było to fenomenalne.
Dziękujemy jeszcze raz bardzo gorąco za zaproszenie na to wydarzenie. Cieszymy się, że byliśmy, a wszystkie osoby, które nas oglądają, jeśli macie taką możliwość, polecamy Wam, bo to wydarzenie, na którym po prostu warto być. Zostawcie w komentarzu informację, jak to, co przedstawiliśmy Wam w tym odcinku, podoba Wam się. Będzie to dla nas motywacja do tego, że być może, jeśli zostaniemy zaproszeni na inne wydarzenie, też pojedziemy, nagramy, pokażemy, jak to wygląda, bo myślę, że dla osób, które są związane z łodziami, są to po prostu treści ciekawe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
VIP Jacht Solina.